Tomasz Babiloński dwa dni przed rewanżem Krzysztofa Zimnocha z Mike'iem Mollo.
His weight's up. I know why. I know why his weight's up.
Powiedz, jakie teraz emocje, bo to chyba jest walka, w której i Krzysztof, i ty dużo ryzykujecie.
Ryzykujemy tak naprawdę wszystko, no ale od co najmniej roku głośno się mówiło o rewanżu, więc próbowaliśmy wszystkimi swoimi siłami go zorganizować, udało nam się.
We'll see. I don't think I have to. If I do, I do. I don't care. It is what it is. It's boxing. I went twelve rounds with Andrew Golota.
Czekamy teraz na sobotę i mam nadzieję, że zwycięzca będzie tylko jeden, tylko Krzysztof Zimnoch.
He's no, he's no Andrew Golota. He's a good boxer. Don't get me wrong.
Co, co sprawia, że jesteś o tym tak bardzo przekonany?
He's a very good boxer.
Bo pierwsza walka wyglądała, no nie, nie, przebieg pierwszej walki nie wskazuje na, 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 na tak wyraźne faworyzowanie Krzyśka.
But I'm a warrior. I'm a warrior. I'm a fighter. That's different. I don't go for points. I go to kill.
Ja wiem, ale dużo błędów było popełnionych w tamtej walce. No nie chcę się tam czepiać sędziego czy czegoś tam, no było, było, minęło. Każdy popełnia w życiu błędy, to jest waga ciężka.
But I knocked him out last time. I hardly hit him.
Krzysiek też po, oczywiście też nie jest bez winy, bo też popełnił moim zdaniem beznadziejną taktykę.
I don't know how he made it this far.
Poszedł na wymianę z facetem, który po prostu kocha się bić, kocha przyjmować i oddawać.
I hardly hit him. <laughs> I, I was in the cage and
Więc żyję nadzieją i żyję tym, co Krzysiek mi cały czas mówi, że jest innym Zimnochem niż był rok temu.
I was like, man, okay. It's my trainer. He's hurt.
Ale sprawę sędziego wolałeś wcześniej zabezpieczyć w jakiś sposób, tak?
He's blaming it on the ref. We were in a clinch.
Wierzysz, że, że teraz nie będzie żadnych kontrowersji.
I hit him. You work in the clinch. And then, and then I hurt him.
Dokładnie, zmieniliśmy, zmieniliśmy sędziego ringowego ze względów na to, żebyśmy po prostu mieli czystą i, i sprawę, sprawę jasną, że tam, tamto nie, tamten rok nie był pomyłką.
Then the ref split us up. That was legal. Stop crying, baby. Stop crying. It was legal. You got knocked out, son. Admit it.
No chcemy wygrać, co, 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 tak, co tak naprawdę powiedzieć. No chcemy wygrać, po to, po to organizujemy ten rewanż, po to ciężkie starania zorganizowania go i wspólnymi siłami udało nam się.
I'm not provoking him. He provoked me. He provoked me talking about the, uh, he's complaining because I wanted Grant gloves. I, I look, look at my hands. You see that?
Nie była to łatwa sprawa, bo Mike Mollo ciągle ma, miał różnego typu pomysły.
That's two surgeries. You see that hand? That's three surgeries.
Nawet można powiedzieć, że tam trzy tygodnie czy cztery tygodnie temu właśnie mieliśmy problem rękawic samolotu.
I'm a little particular in the gloves I fight in. I fight in junk gloves like they were gonna give me the Paffin or whatever that junk gloves are.
Później się okazało, że tak naprawdę miał więcej przesiadek niż by miał pierwotnie, ale co mogę, co, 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 co mogę powiedzieć, no.
I break my hand, I can't work then. One, I, 'cause I work. I have a job. I'm not one of them Polish fighters that gets a weekly paycheck to go to the gym.
Mamy to za sobą, trzymamy teraz kciuki za Krzyśka yy, i mam nadzieję, że rewanż przyniesie mu dużą pociechę, bo mu się należy.
No, I work fifty, sixty hour weeks, climbing water towers. Very physical work. That's why I can still box. You know, the reason why I want Grant gloves is they protect my hands the best.
Weźmy pod uwagę, że chłopak też w życiu nie miał łatwo, więc był na ławce rezerwowych dwa lata przez barki.
They have great protection. They're high-end gloves, and they're worth every dollar. And I bought my own to bring here.
Sam nie wiedział, czy, czy, czy wróci.
If they weren't gonna give it to me, I was gonna wear my own.
Nagle wrócił. E, przegrana wspomniana z Mike'em Mollo.
If not, I'll go home.
Jak, jak, tak jak się mówi, no, jest, jest, sprawa, sprawa, jest, jest sprawa jasna.
You know, I got a lot of respect for these promoters. They did the, they did the right thing by me. You know, they got me the Grant gloves.
Jeżeli, jeżeli Krzysztof Zimnoch będzie boksował taktycznie, z pomysłem, to coś, co się przygotowywał, można powiedzieć, od roku, to powinien Mike'a Mollo wypykać.
They, they were. I lost all my luggage in the air. That's not the protocol. Uh, but I lost all my luggage in, in the airlines. They lost my luggage. I got no clothes.
Jeżeli pójdzie z nim na wymianę, a na pewno w pierwszych rundach, no to może być powtórka z rozgrywki.
I had to go spend five hundred dollars in clothes because I had nothing to train in.
Na ile ty wierzysz w Krzysztofa Zimnocha? Bo po tej porażce jednak pojawiły się jakieś wątpliwości co do jego szczęki, umiejętności obronnych.
So I'm doing my laundry in my bathtub. <laughs> It's crazy. It's crazy.
Jak, jak, jak daleko go widzisz? Jak sądzisz, że jeszcze może się rozwinąć boksersko?
Do I hate him? No, I don't hate him. I don't hate anybody. I don't hate anybody.
Ja myślę, że ta walka sobotnia wszystko nam wyjaśni.
That dude's a goofball. I, he's a big mouth.
Czy Krzysiek może walczyć, <laughs> że tak powiem, nawet o Mistrzostwo Europy, bo jeżeli przegra z Mike'iem Mollo, a nie daj Boże przegra tak jak rok temu, no to możemy zapomnieć o jakichkolwiek jego planach, startach na wysokim poziomie, nawet średnim, szczerze mówiąc.
He, he's a kid. He got a mind like a like a child. Oh, I why? Because he run his mouth. He said things about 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 me, about my character.
Mike Mollo, ja go bardzo lubię, fajnie boksuje, ale to jest zawodnik, który tak naprawdę yy,
It, he, I never said nothing about, about him.
All I say,
Trening traktuje hobbystycznie, tak?
I would like to fight him. He's a good boxer.
To nie jest zawodnik, który rok, rok czasu boksuje, boksuje, trenuje.
I'm a good fighter. Let's fight. Let's get it on. He goes, he talks about my money.
On jest zawodnik, który dostaje telefon, rzuca swoją pracę ciężką i jedzie, tak?
He talks about my home life, how I represent my house. He talks about, about calling me a princess because I don't want to fly.
Jest niebezpieczny, ma czym uderzyć.
They originally booked me a, a flight to go to Turkey.
Słyszeliśmy to nie tylko i wyłącznie od Szpilki, ale też od innych zawodników, więc to jest zawodnik, który ma power w rękach i trzeba się go może nie bać, ale nie iść z nim na wymianę, bo to pierwsze rundy będą niebezpieczne.
I had a layover in Turkey. I had to go from Turkey to Berlin, from Berlin to Poland. It was like forty, thirty, thirty some hour flight. It wound up being that anyway, coming from, from uh, America to Berlin straight, which should have been nine, eight hours.
A propos tej pary w rękach, to ostatecznie stanęło na grantach, jeśli chodzi o wybór rękawic.
But it turned into thirty hours because of layovers and, and, and delays.
Czy to jest kwestia jakaś, przy, na, na temat której dyskutowaliście?
And then they lost my luggage.
Obawiałeś się tego, czy, czy nie jest to jak, jak, jakiś taki ważny detal dla ciebie?
Oh my God. I got no clothes.
Rękawice?
Thank God I brought all my fight stuff in my carry-on.
O rękawice, granty.
Nie, mieliśmy w pierwszej walce grandy. Ja nigdy nie powiedziałem, że będą jakieś pafeny, czy tam powiedzmy rękawice no-name'y.
I'm not provoking him. I'm responding to the crap he's saying.
Były od samego początku właśnie te rękawice zamawiane, które przyleciały wczoraj ze Stanów Zjednoczonych.
Tactic for what? Revenge, revenge for what? I knocked him out.
Nie wiem, skąd to się wzięło. No.
How am I gotta get revenge? I don't understand.
My wiedzieliśmy, że rozmowa odnośnie rękawic nie jest dla nas żadnym problemem, bo były zamówione.
I knocked him out. How am I getting revenge? Revenge for what?
Jeden, jeden problem to taki był, że właśnie z tym, z tym przelotem, że na początku było zaakceptowane z przesiadką w Turcji, później oczywiście wszystko postawione na, na ostrzu noża i zostały zakupione drugie bilety, które, które, które okazały się jeszcze gorsze niż te pierwsze.
Can you tell me? Revenge, I knocked him out in, thirty, in a minute and a half. What, what, what? Maybe this fight will be different. I don't care. I don't care if I win or lose. I just wanna fight. Let's fight. I'm gonna give the Polish fans an action-packed fight 'cause I'm coming forward gunning.
Historia pokazuje, że nie warto dzielić skóry na niedźwiedziu, nie, nie warto dzielić tej skóry na Mollo.
I'm coming gunning, baby. And that's the way it's gonna be.
No ale mówi się już o tej walce ze Szpilką i to jest pojedynek, który, do, do, do którego chciałbyś doprowadzić jako promotor, tak?
If he can handle it, he can handle it. All the power to him. I ain't never said a damn thing bad about him.
Chcielibyśmy doprowadzić do tej walki, ale tak jak mówiłem na konferencji, mówiłem w wcześniejszych wywiadach, ciężko cokolwiek powiedzieć dwa dni przed walką, tak ważną, jaką, jaką ma Krzysiek.
And I don't know what he's talking about provoking. Oh, he's talking about how I spend my money, remodel my house with, with, with money I made on him. I didn't make I didn't make that much money, uh, enough to remodel my entire house on him.
Jeszcze żeby Mike Mollo nie miał czym uderzyć, to moglibyśmy już mu tam rysować przeciwników, rywali, a przede wszystkim daty.
I work fifty, sixty hour weeks. I remodel my house with a weekly paycheck that I earned with my hand. Because I'm a blue-collar working American, that's why.
Ale z Mike'iem jest no nerwówka, tak? Jest jednak, chłop ma czym uderzyć, jest, jest zawodnikiem z krwi i kości, prawdziwym fighterem, więc yy, nie chcę się wypowiadać na ten temat jego planów Krzyśka i wybiegając nawet dalej niż sobota, ze względu na to, że nie chcę zapeszyć tej walki.
Why, why, why would it be? If I don't function properly, tell him about how I function. If I just stand there and get beat up, which ain't gonna happen.
No ale to jest ten pojedynek Zimnocha ze Szpilką, to byłby taki pojedynek odważny, chyba interesujący polskich kibiców.
If I look like an old man, I'll retire. But the gym in the last eight weeks tells me, tells me otherwise.
Nie, nie, nie z cyklu hodujemy rekordy, budujemy ich oddzielną drogą, tylko sprawdzamy ze sobą.
The gym in the last week tells me I'm coming to win.
Ja myślę, że ten pojedynek już dawno temu powinien się odbyć, ale wiadomo, że się nie odbył.
The gym telling me in the last weeks I'm coming to, to put on a show that's gonna light the stage up.
Ich drogi zostały y, rozjechane.
That's what the gym's telling me.
Teraz można do tego doprowadzić. Miejmy nadzieję, że nam się uda. Ale wszystko jest w Krzyśka rękach i w Mollo też.
Listen, come and fight.
A jako osoba, która kiedyś boksowała, były pięściarz, jakbyś widział tę walkę z Szpilka Zimnoch?
Let's do this. Let's have some fun.
Czy ta różnica między nimi się jakoś rozjechała w tych ostatnich latach, czy, czy to jest taka walka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt?
Boxing boots on, boy.
Nie, no rozjechała się. No, co by nie, co nie mówić, to Szpilka zrobił duże postępy, nawet że przegrał Z Wilderem przez ciężki knockout, no ale było widać po prostu, że był przygotowany do, do tej walki. Było widać jego przeskok e, odnośnie tego, co było, a jest. Więc e, jak Krzysiek nie pokaże fajnego boksu z Mike'em Mollo, no to ciężko byłoby mi tutaj teraz w tym momencie obstawiać, kto jest większym faworytem. Bo jeszcze nie, o tej walce cięż, nie będziemy rozmawiać, bo Krzysiek niech wygra najpierw z Mollo, bo co ja tu będę dzielił skórę na niedźwiedziu. Yy, trzymajmy kciuki za Krzyśka, czy, się, czy go lubimy, czy go nie lubimy. Zostawmy to. Jest to zawodnik, który Polak, walczy w Polsce. Normalna sprawa, że powinno się, powinno się mu kibicować ze względów na to, że wychodzi po to, żeby zrobić dobre widowisko, a ta walka jest dla niego być albo nie być.
A jaki obstawiasz wynik w sobotę, tak nawet subiektywnie, życzeniowo?
To tak naprawdę chciałem, żeby Krzysiek wygrał przed czasem, to tak jak wspomniałem tutaj na, na konferencji. Może nie tak jak Mike Mollo wygrał w, w, w pierwszej rundzie w Legionowie, ale tam powiedzmy w szóstej, siódmej rundzie chciałem po prostu, żeby Krzysiek technicznie e, e, pokazał Mike'owi Mollo, gdzie jest jego miejsce w szeregu, bo tak naprawdę czepiamy się tego, tego, tej walki, że przegrał, że, że to, że tamto. Ale Zimnoch był dobrym amatorem, był na Mistrzostwach Świata, wygrał z Wilderem w amatorstwie, więc to nie jest zawodnik, który nie, nie potrafi boksować. No, były błędy, popełniliśmy je w Legionowie. Mam nadzieję, że w Szczecinie nas nic nie zaskoczy. I cały czas, tak jak powtarzam, będę powtarzał do soboty wieczora. Trzymam za niego kciuki, mam nadzieję, że wróci, wróci jeszcze mocniejszy. I będziemy wracać do, do jego walk na pewno szybko, bo, no, bo nie chcę, żeby kolejne powiedzmy pół roku był na ławce rezerwowej.